Zżyci jesteśmy z ziemniakami. Ile wspaniałych potraw na bazie ziemniaków. Właśnie chodziłem sobie po internecie, przeglądałem różne strony i nagle znalazłem kontrawersję. Program w języku rosyjskim. A w czym rzecz?
Rzecz w tym, że ziemniak zawiera truciznę solaninę, a rośliny ziarniste, czyli pszenica i wszelkie jej przetwory, czyli chleb, makarony, przetwory mączne zawierają kwas fitowy. Te substancje niszczą pamięć długoterminową. Informacja ta wydała nam się ciekawa i zdecydowaliśmy się ją sprawdzić. W przestrzeni internetu można znaleźć następującą informację. Ziemniak. Pożywienie niewolników. Kartofle wyhodowano specjalnie do karmienia niewolników. Osoba żywiąca się ziemniakami staje się ospała i przytępiona. Można z nią zrobić, co tylko chcesz. Co mu każesz, to będzie czynił. Zwalnia szybkość myślenia i świadomość. Dlatego nam tak długo i uparcie udowadniali, że ziemniaki to drugi chleb i bez nich nie damy rady. Że są tanie i smaczne. Car Piotr przywiózł je z Europy i zmusił sadzić zamiast rzepy, ruskiego narodowego pożywienia naszych przodków. Ludzie nazywali je diabelskim jabłkiem i na wszelkie sposoby sprzeciwiali się zamianie rzepy na satanistyczny produkt. Ziemniak praktycznie nie daje człowiekowi energii, a organizm po jego spożyciu staje się ospały, zakwaszony i bezwolny. Podstawową energię daje ziemniakowi skrobia, która nie poddaje się obróbce kwasowo-zasadowej w organizmie. Ziemniak nie pasuje do żadnych innych produktów. W wyniku spożycia ziemniaków następuje silna blokada systemu immunologicznego. Ograniczone są procesy myślowe i człowiek zmienia się w tępe, głupie zwierzę. Ziemniak jest produktem bardzo śluzotwórczym, a śluz w 99% nie jest wydalany z organizmu. Pozostaje w organizmie i powoduje powstawanie nowych chorób i niedomagań. Medycyna milczy na ten temat, bo straci dziesiątki milionów klientów. Ziemniaki, tak jak wszelakie makarony oraz wyroby mączne, zawierają wielką ilość łatwo przyswajalnych węglowodanów i skrobi. Nadmierne ich spożycie hamuje funkcję podstawowego metabolizmu w organizmie. Złożone węglowodany lepiej zastąpić prostymi, które znajdują się w kaszach. Skrobia to zabójca organizmu numer 1.
Organizm nie potrafi przyswajać skrobi w prosty sposób. W tym celu musi zajść ogromna ilość reakcji chemicznych, aby przekształcić złożoną skrobię na cukry proste. Tylko taki organizm zna i umie przyswoić. Przemiana skrobi w organizmie jest nakierowana przede wszystkim na zaspokojenie potrzeb cukru. Przy czym technologia przetwarzania skrobi na cukry proste jest nie tylko złożona i pracochłonna, ale znacząco rozciągnięta w czasie od 2 do 4 godzin. Wymaga też ogromnych zapasów energii i substancji aktywnych biologicznie, witamin B, B2, B3, PP, C itd. Bez dostarczonej ilości witamin i mikroelementów, a kto z nas ma ich pod dostatkiem, skrobia jest praktycznie nieprzyswajalna. Fermentuje, gnije, truje. Zatyka sieć kapilarną. Skrobia jest w zasadzie substancją nierozpuszczalną w żadnym ze znanych rozpuszczalników. Posiada tylko zdolność rozpuszczania koloidalnego. Przebadanie roztworów koloidalnych skrobi udowodniło, że jego roztwór nie składa się z oddzielnych molekuł skrobi, lecz z pierwotnych cząsteczek zawierających wielką ilość molekuł. Skrobia zawiera dwie frakcje.